Chciałabym Państwa dzisiaj w sposób syntetyczny przeprowadzić przez obowiązki, które nakłada na Państwa jako podmioty wprowadzające ustawodawca. Pierwszym z obowiązków to uzyskanie odpowiedniego poziomu selektywnej zbiórki odpadów i opakowań. Dla lat dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego ósmego jest to siedemdziesiąt siedem procent. Natomiast już od dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku będzie to dziewięćdziesiąt procent selektywnej zbiórki. Drugi z obowiązków to naniesienie zmian na opakowaniach, zarówno na ich etykietach, jak i na nadrukach, w szczególności dotyczy to puszek. Zmianie musi ulec kod E A N, czyli jesteście Państwo zobowiązani do tego, aby dla swojego produktu wygenerować nowy kod E A N. Poza kodem E A N jesteście Państwo zobligowani do tego, aby posadowić w odpowiednim położeniu symbol kaucji. Jednym z obowiązków jest również użycie recyklatu w nowych butelkach P E T, które będziecie Państwo wprowadzali do użytku. Ten obowiązek został wprowadzony jakby przy okazji systemu kaucyjnego, natomiast obowiązuje on już w całym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I do roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego będzie to dwadzieścia pięć procent P E T u pochodzącego z recyklingu, natomiast od dwa tysiące trzydziestego roku będzie to trzydzieści procent R P E T u. Będziecie Państwo również zobligowani do składania deklaracji rzeczywistego wprowadzenia opakowań objętych systemem kaucyjnym w systemach informatycznych podmiotów reprezentujących, z którymi podpiszecie Państwo umowę. I ostatnim obowiązkiem, który jakby spina wszystkie te obowiązki wymienione przeze mnie przed chwilą, zbiera je w pewną klamrę, to współpraca z wybranym przez Państwa podmiotem reprezentującym. My jako Zwrotka zapewniamy Państwa, że dołożymy wszelkich starań, aby przez proces uruchamiania systemu kaucyjnego w Państwa firmie przeprowadzić Was w sposób profesjonalny, przyjazny, elastyczny i zgodny z prawem.